Słyszałeś o bazie danych, która pozwala transakcyjnie zapisać milion rekordów w sekundę? A w następnej godzinie zmniejszyć koszt z pół miliona dolarów prawie do zera? A wszystko to bez udziału DevOpsów i miesięcy testów wydajnościowych? Zapraszam do oglądania. Witam, ja nazywam się Marcin Gąsior, a ten program to CloudGateway. Po tym wstępie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko przedstawić gwiazdę dzisiejszego odcinka. To Amazon DB. Jest to NoSQL-owa baza danych zarządzana przez Amazon Web Services i kluczem tu jest zarządzana przez AWS. Czyli ty tak na dobrą sprawę nie musisz nic robić, wszystkimi rzeczami zajmuje się Amazon. Przejdźmy do konsoli i pokażę Ci, w czym rzecz. Ok, jesteśmy w konsoli, tutaj możemy sobie stworzyć tabelę. No i zaczynamy. Każda tabela, są różne patterny związane z DynamoDB, ale zacznijmy od tej jednej tabeli i pokażę Ci, o co w ogóle chodziło. Czyli załóżmy sobie, robimy sobie tabelkę test 1, no i mamy jakiegoś ID, który jest naszym primary key. Wybieramy sobie, że chcemy wybrać sobie nasze elementy, no i usuwamy autoscaling, tak żebyśmy mogli zobaczyć, jak wyglądają kalkulacje. I teraz jedno słowo wstępu, jak chodzi o kalkulację. Mamy tutaj dwie jednostki, Read Capacity Units i Write Capacity Units. RCU odpowiada za odczyt. Jeden RCU to możliwość odczytania 4 KB danych z tabeli w trybie Strongly Consistent, czyli mamy pewność, że żadne update'y w międzyczasie się nie trafiły. Jeżeli chcemy odczytać to w stylu Eventual Consistent, czyli możemy odczytać również dane, które już zostały nadpisane na innym nodzie, to możemy odczytać wtedy 8 KB danych w ciągu jednej sekundy. Z drugiej strony mamy Write Capacity Units. To w odróżnieniu pozwala nam odczytać, znaczy zapisać 1 KB na sekundę. Czyli możemy mieć taką jedną transakcję na sekundę, która zapisuje 1 KB. Jeżeli musimy zapisać 4 KB danych, no to musimy zużyć 4 jednostki. I teraz jedna rzecz, która jest bardzo istotna tutaj, to różnica w cenie. Jak zobaczysz sobie, zmiana capacity units, write capacity units jest dużo droższa aniżeli zmiana read capacity units.
Możesz sobie zobaczyć w pricingu, jak to wszystko wygląda. Ale teraz, to, o czym chciałem Ci powiedzieć, to parę lat temu robiłem takie rozwiązanie, które musiało przetworzyć batchowo pewien zestaw danych i najszybciej, jak to tylko możliwe, wrzucić to do bazy danych. Niestety problem był tego typu, że to było kilka terabajtów danych i trzeba było to zrobić w miarę szybko. I to, na co pozwala DynamoDB, to fakt, że możemy sobie tutaj wybrać, ile tych jednostek potrzebujemy w danym czasie. I teraz, mając tutaj na przykład 100 tysięcy, widzimy, że nasza kalkulacja, jeżeli byśmy sobie to zostawili na miesiąc, to będzie nas kosztowała 57 tysięcy dolarów. Jeżeli byśmy chcieli zwiększyć to do miliona, też nie ma problemu, będzie nas to kosztowało prawie 600 tysięcy dolarów miesięcznie. Ale jest możliwość zmiany tego, czyli na przykład jeżeli potrzebujemy miliona zapisów w ciągu godziny, to możemy ten zapis wykonać w ciągu godziny milion requestów na sekundę, a następnie po godzinie zmniejszyć go do takiego już normalnego poziomu, z którego korzystamy w naszej aplikacji. Niestety odbywa się to nie bez problemów. Są pewne elementy, o których trzeba pamiętać, zwłaszcza zwiększając to do tak ogromnych wartości, ale jest to możliwe. Jedyne, co tutaj widzisz, to kwestia tego typu, że powyżej 40 tysięcy requestów trzeba przejść przez proces zatwierdzenia ze strony Amazona. I to, co mogę powiedzieć, powyżej 40, jeżeli chcesz to zwiększyć do 60, 100 czy 150 tysięcy, to nie ma problemu, to idzie przez normalny helpdesk. <clears throat> Natomiast w momencie, gdy pojawia się 300 tysięcy, 400 tysięcy, no to niestety cały proces się wydłuża. Trwa to około 2-3 tygodni, do tego, że to musi również iść przez development team, są zadawane dodatkowe pytania, po co ci tyle potrzebne, w jakich regionach to potrzebujesz, jak będziesz tego używał i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli masz na tyle budżetu, że możesz sobie pozwolić tyle jednostek, myślę, że nie powinno być problemu, żeby to uzyskać. W tym moim use case'ie sytuacja wyglądała tak, że my nie płaciliśmy nigdy takich pieniędzy za tę bazę danych. Kwestia była tego typu, że kilka razy w miesiącu trzeba było wykonać przetwarzanie batchowe, które musiało się wykonać bardzo, bardzo szybko.
I koszt takiego przetwarzania to w ciągu miesiąca może by był taki, ale mniej więcej, jeżeli sobie weźmiemy, że potrzebujemy to na godzinę albo dwie, to jedna godzina kosztuje około 700 dolarów, czyli jeżeli potrzebujemy to na kilka godzin, no to wielokrotność 700 dolarów, czyli jesteśmy w stanie się zmieścić poniżej tam 10, 15 czy 20 tysięcy dolarów miesięcznie, w zależności od tego, jakie są te wartości w ciągu miesiąca. Ale wróćmy teraz na ziemię. Chcę Ci również pokazać, jak działa DynamoDB. Czyli załóżmy, że wrócimy sobie do tych standardowych elementów, które tutaj mamy, czyli 5 i 5. To znaczy, że tak na dobrą sprawę będziemy w stanie, nie będziemy płacili za tą tabelę, dlatego że Dynamo do 15 chyba RCU i WCU, czy 5 WCU jest po prostu darmowy, czyli jeżeli masz ochotę sobie to potestować, to jest to jak najbardziej praktycznie darmowe. Dobra, stworzymy sobie tą tabelę. Tutaj na razie nie wybieramy sobie żadnego encryption at rest, natomiast w zależności od tego, jakie masz wymagania, możesz sobie albo zdefiniować własny klucz, albo użyć Amazonowego, który jest spięty razem z Twoim kontem. A to jest w zależności od tego, jakiego typu dane przetwarzasz. Załóżmy, że na razie nie potrzebuję tego. Tworzymy sobie tabelę. No i jak widzisz, tutaj mamy kilka elementów, czyli to jest nasze read capacity, write capacity, no i region, w którym działamy. I teraz najprostsza rzecz, która jest, to chciałem Ci pokazać. Mamy naszego ID-ka, który jest jakimś tam stringiem, tak? I teraz możemy sobie stworzyć jakiś element, który ma na przykład wartość 1, 2, 3. No i do tego dokładamy sobie kolejny jakiś element, który na przykład niech będzie numerem, czyli na przykład jakieś value. No i bierzemy sobie tutaj 1, 2, 3. A zapisujemy. <clears throat> Oczywiście możemy w tym miejscu sobie dołożyć dodatkowe elementy, takie jak jakieś listy, mapy, wartości boolean. Każdy item, którego mamy, może być inny, tak bym to powiedział, tak? Czyli na przykład mamy typ item.
Następnie dodamy sobie kolejny element, który ma wartość 1, 2, 4, który ma atrybut value, ale już wartość stringową. No i ostatni, na przykład też sobie go nazwijmy item. Niepotrzebnie wrzuciłem go w quote'y, ale niech tak będzie. I teraz zobacz, mamy dwa elementy, które są w tabeli i jeden ma value typu number, a drugi item typu string. No i teraz sytuacja wygląda tego typu, że DynamoDB pozwala Ci zdefiniować każdy element, każdy item, który jest takim rekordem, w taki sposób, jak chcesz. Z jednej strony bardzo dobra sprawa, bo możesz to dostosować do swojej aplikacji, do odpowiedniego use case'u. Są na to patterny, żeby stworzyć na przykład single table per application, czyli w jednej tabeli trzymasz wszystkie dane aplikacji. Natomiast z drugiej strony jest to ryzyko, że w momencie, gdy będziemy dodawali sobie jakiś filtr, na przykład na wartość, która na przykład jest stringiem i szukamy wartości 1, 2, 3, to znajdziemy tylko jeden element. W momencie, gdy szukamy na przykład po typie liczbowym, to jest inny element. No i to może doprowadzać do jakichś takich różnych problemów. W mojej ocenie jeden z ciekawszych produktów w AWS-ie, z którego korzystałem wielokrotnie. Mam mnóstwo funkcji, między innymi takie rzeczy jak na przykład możliwość stworzenia Global Table, czyli tworzymy tą tabelę w jednym regionie i ona jest replikowana do innych regionów, czyli możemy sobie wybrać, że tworzymy ją w Europie, a jest replikowana na przykład do Singapuru czy do Stanów Zjednoczonych. No i później ewentualnie wszystkie zapisy, które odbywają się w Singapurze, są z powrotem migrowane na przykład i do Londynu, i do Stanów Zjednoczonych. Także jest to naprawdę genialne rozwiązanie. Kosztuje swoje, ale jak widać, łatwość użycia tego i możliwość zmian, dopasowania do swojego projektu, do swojego use case'u jest naprawdę olbrzymia. To, co chciałem powiedzieć jeszcze nawiasem wstępu, znaczy już takiego zakończenia, że mamy możliwość zmiany capacity, zarówno read, jak i write, wielokrotnie w górę, natomiast mamy ograniczoną ilość możliwości zmiany w dół. I każda taka zmiana, czyli na przykład jeżeli tutaj zmienimy sobie to na 5000, to ta zmiana będzie obowiązywała przez godzinę, czyli AWS od razu skasuje to za godzinę. Na przykład możesz to później zmienić sobie po pół godzinie, ale i tak zostaniesz po prostu zcharge'owany za godzinę. Natomiast jeżeli przekroczysz tam pierwsze 3 razy, można to zrobić bez jakichś tam większych konsekwencji, natomiast później kolejna zmiana jest dopiero dostępna po godzinie. Czyli tak na dobrą sprawę w ciągu doby można 24 razy zmniejszyć czy to RCU, czy WCU i to jest taki sumaryczny limit, o którym trzeba pamiętać, żeby gdzieś tam się nie wkopać na bardzo duże koszty. Myślę, że to tyle takim tytułem wstępu, jak chodzi o DynamoDB. Jeżeli Ci się podobał odcinek, daj łapkę w górę, zostaw mi komentarz, czy chciałbyś się dowiedzieć więcej a propos DynamoDB, jakie są patterny związane z projektowaniem aplikacji, jakie use cases można dzięki DynamoDB uzyskać. Jeżeli będziecie chętni, to bardzo chętnie się tymi elementami podzielę. Natomiast na dzisiaj to tyle. Dziękuję i do usłyszenia za 2 tygodnie.